Brawo, Mikey, brawo. Tak, takie siku zrobiłeś, jak po nocy. <laughs> A teraz co? Głodny. Powinieneś dostać nagrodę, nie? Ale dam ci od razu jedzonko. To będzie też jako nagroda, nie? A jak się jako nagroda dostaje takie smaczki treningowe. Ale od razu będzie jedzonko. Trzeba będzie dosypać, bo już widać się kończy. Karma z Royala. Bardzo dobra, tak myślę. Mikey mu smakuje, no to. No to dobra, nie Mikey? O, jak się cieszy już, jak się cieszy. No smacznego, Mikey. Smacznego. No. Teraz zje i będzie szukać miejsca na dwójkę.